Witam wszystkich w kolejnym odcinku NakNak T V. Dziś pokażę Wam zawartość dodatku szóstego do gry DiXit, zatytułowany DiXit Wspomnienia. No, długopis spadł. Otwieramy. I co mamy? Może sobie uwagę, tak. Co my tu mamy? Jakiś zarys informacyjny. No i oczywiście talię nowych kart. W sumie otworzę wam i pokażę. No, drugiej wam nie pokażę, żebyście mieli chociaż tam jakiś fan z otwierania. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.